Dzień dobry. Witaj, mój drogi YouTubie. <clears throat> Dawno mnie nie było. Trochę czasu na odpoczynek też potrzebny, ale zobaczcie. Już wróciłem. I słupy zbrojeniowe zamieniły się w wielkie donice. Bardzo pięknie to wygląda, przykryte od góry kapturami, bo dzisiaj w nocy coś ma znowu kropić i padać. Nic, tylko lać tam beton. Koszyki są wstępnie, znaczy w pozycji ustawione, wstępnie wypoziomowane. Jeszcze przy blokowaniu będziemy górę poziomować, także jeszcze blokadki i klepeczki, ale powiem wam, że wygląda to bardzo wspaniale. I mogę powiedzieć swoje ulubione słowa. Kto robił, ten zrobił. Pozdrawiam.